Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory. Będziemy wywalać gnój od kotów, świń i psów. Ze mną będzie ci jak w raju, załóż filcy i nie żałuj. Ja zrobię z gnojem to, że aż kojcy wszystkie lśnią. W oborze czas szybko płynie, więc obejrzyj każdą świnię. Ich ciała w gnoju ubabrane. Mówią mi, że ty chcesz zajebać mi widły, gdy ja wszedłem do obory. Patrzę, a tam gnój rozpierdolony. Czego mam na taczkę długo czekać? Już mi lewy filc przecieka. Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory. Będziemy wywalać gnój od kotów, świń i psów. Ze mną będzie ci jak w raju, załóż filcy i nie żałuj. Ja zrobię z gnojem to, że aż kojcy wszystko lśnią. Nie jest ważne to, co ktoś pomyśli. Wywaliłem gnój, obora błyszczy. Wiem, że świnkom będzie już przyjemnie, bo już przyszedł czas wykastrować wszystkie was, przecież wszyscy o tym dobrze wiedzą. Grzeczne świnie paszę jedzą. Nie każ świnkom już dłużej czekać, bo zaczną z kojcy uciekać. Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory. Będziemy wywalać gnój od kotów, świnie, psów. Ze mną będzie ci jak w raju, załóż filcy i nie żałuj. Ja zrobię z gnojem to, że aż kojcy wszystko lśnią.